Serdecznie witam, tak jak Wam obiecałem, zwiedzamy miejsca związane z Powstaniem Warszawskim oraz miejsca, które są w jakiś sposób ważne dla w ogóle walczącej Warszawy. W tej chwili jesteśmy przed budynkiem Pasty, tak zwanej Pasty. Budynek ma 51,5 metra wysokości, 8 pięter, 8 pięter mają okna. Po wojnie, po remoncie tam zrobiono 11 pięter. Ale wróćmy do historii tego budynku. Budynek został wybudowany między 1907 a 1910 roku przez Bronisława Brochowicza i w 1922 roku przekazany polskiej spółce akcyjnej spółce telekomunikacyjnej PAST, zwane też przez Polaków, przez warszawiaków i innych ludzi Pasta, po prostu tak się przyjęło ten budynek. Ten znak Polski Walczącej, który tam widzicie na samej górze, został umieszczony w 2023 roku. Jest autorem tego znaku jest były żołnierz Armii Krajowej Jacek Cydziński. Sam znak ma 6 metrów wysokości i 4 metry szerokości. W nocy jest zawsze podświetlany i tamta flaga, która wisi koło niego, ona praktycznie wisi od momentu zdobycia Pasty, czyli od 20 sierpnia 1944 roku, po zdobyciu tego budynku przez batalion kiliński. Cały czas tam flaga, po prostu biało-czerwona flaga jest. Może wróćmy do samego zdobywania budynku i samego znaczenia tego budynku. W 1944 roku był to najwyższy budynek w Warszawie. Był zajęty od razu przez Niemców. Mieli tam dobre widoki na Śródmieście Północne i stamtąd po prostu ostrzeliwali, obserwowali, co się dzieje w mieście. Także mieli bardzo dobry punkt widokowy na całe Śródmieście tutaj północne.
No ale 20 sierpnia 1944 roku batalion kiliński postanowił zdobyć ten budynek i po kilkugodzinnych walkach zdobyli go. Stosowali dość nietypową metodę, bo przy użyciu pompy strażackiej wyszczeliwali na wysokość pierwszego, drugiego piętra tego budynku mieszankę ropy i benzyny, później to podpalali i w ten sposób po prostu Niemcy byli zmuszeni do uciekania na wyższe piętra czy ewakuacji z tego budynku. Tam obok widzicie, taki jest mniejszy budynek. Ten budynek też jest przedwojenny. Z tego właśnie budynku do tego drugiego, do tego budynku powstańcy zrobili przełom na wysokości mniej więcej trzeciego piętra i weszli do budynku Pasty. To był drugie piętro budynku Pasty. W skład batalionu Kiliński pod dowództwem był podzielony ten na dwa takie jakby zgrupowanie. Zgrupowanie dziewiąte pod dowództwem rotmistrza Henryka Rojcewicza Leliwy oraz zgrupowanie dziesiąte pod dowództwem porucznika Leona Gajdowskiego Ostoi. Tutaj w ogóle udział brało aż 8 kompanii całego tego batalionu. Są to pierwsza kompania Wigry pod dowództwem porucznika Józefa Frenkowicza Józefa. Druga kompania Szarych Szeregów pod dowództwem podporucznika Franciszka Szafranka Frasza. Trzecia kompania Szarych Szeregów Junior pod dowództwem Tadeusza Usarzewskiego Tadeusza. Kompania czwarta Watra pod dowództwem podporucznika Feliksa Boreckiego. Kompania piąta pod dowództwem porucznika Kazimierza Szczapa Batuma. Kompania szósta, przepraszam, mamy autobus, nie planowałem go. I jeszcze mi tak stanął wrednie. Dobra, to ja go zrobię tu. Szósta kompania Wawer pod dowództwem kaprala podchorążego Zbigniewa Jarkiewicza Cieczkowskiego. Kompania siódma Iskra pod dowództwem podporucznika Sitarza. Później, w późniejszych dniach, czyli na przełomie 3 i 8 sierpnia do Kilińskiego dołączył oddział Kedywu Kolegium C pod dowództwem porucznika Edwarda Paszkowskiego Wiktora i 41. Kompania Wojskowej Służby Ochrony Pogranicza pod dowództwem podporucznika Henryka Jakubowskiego Wojtka. Tymi siłami właśnie zdobywano ten obiekt. Tu trwały walki no, praktycznie cały 20 sierpnia i trochę 21 sierpnia, bo budynek Pasty został zdobyty 21 sierpnia w godzinach porannych. Tu zginęło troszkę i powstańców, i Niemców, ale dzięki temu powstańcy zdobyli najważniejszy punkt widokowy wtedy do walczącej Warszawy, bo tu wkoło były gruzy, nie było nic, także no to był najwyższy budynek, który ostał się w tej części Śródmieścia, Śródmieścia Północnego, więc mogli mieć stamtąd bardzo dobry widok powstańcy na działania Niemców i na inne działania swoich kolegów, czy to w Śródmieściu Północnym, czy tutaj niedaleko obecnego parku, tam gdzie się znajduje grób nieznanego żołnierza. Tyle dzisiaj spod budynku Pasty, dość znaczącego budynku dla powstańców, dla walczącej Warszawy i w ogóle dla całego okresu II wojny światowej. Jutro zapraszam Was na dwie transmisje. Pierwsza transmisja to z apelu harcerzy, którzy rozpoczną po tym apelu po godzinie 10 rozpoczną taką grę miejską pod tytułem Ich ścieżki naszymi drogami, czyli będą chodzili drogami powstańców Warszawy, ci młodzi skautowie, harcerze z całego kraju i będą poznawali historię walczącej Warszawy podczas Powstania Warszawskiego. My sobie z nimi też przejdziemy, z nimi też będziemy w niektórych miejscach i posłuchamy historii już od samych powstańców, od samych sanitariuszek, od osób, które brały bezpośrednio wtedy udział. Z Warszawy, spod budynku Pasty, Andrzej Dariusz Woszczyński, Głos News. Trzymajcie się, do jutra.